Nazywam się Marek Wanik i pracuję w Dolnosaksońskim Związku Piłki Nożnej z siedzibą w Akademii Sportowej w Barsinghausen. Oglądacie Extra Time. Od wielu lat Niemiecki Związek Piłki Nożnej jest bardzo zainteresowany też popularyzacją piłki nożnej w Niemczech. I do tego przyczynia się jeden ważny fakt, że oczywiście najlepszą drogą szybkiego spopularyzowania piłki nożnej jest oczywiście zainteresowanie dzieci piłką nożną w szkole i zwłaszcza w szkole podstawowej. I w ramach kampanii i przygotowań do Mistrzostw Świata Kobiet w roku 2011 Niemiecki Związek Piłki Nożnej opracował projekt, tak zwany projekt 20 tysięcy plus, co oznacza zorganizowanie i przeprowadzenie zajęć dla nauczycieli wychowania fizycznego w ponad 32 tysiącach szkół podstawowych w całych Niemczech. I w naszym związku, w Dolnosaksońskim Związku Piłki Nożnej, mieliśmy też zadanie wykształcenia na odpowiednio przygotowanych zajęciach ponad 2500 nauczycieli czy nauczycielek, bo wiadomo, że około, podobnie chyba jak w Polsce, ponad 80% nauczycielek pracuje w szkołach podstawowych, które oczywiście z różnych względów nie są zainteresowane piłką nożną. I to był bardzo ważny aspekt też w Niemczech i dlatego przy prowadzeniu tych zajęć były one tak ułożone, że nauczyciele mieli możliwość przy naszej współpracy i przy naszej zorganizowaniu tych zajęć miały możliwość przeprowadzenia zajęć na klasie, na przykład w szkole podstawowej, klasie pierwszej, drugiej, trzeciej czy czwartej. I dzięki naszym materiałom też, które przygotowaliśmy i które też wydaliśmy oczywiście w formie bardzo atrakcyjnego zeszytu i zbioru ćwiczeń i zabaw dla dzieci, miały też później możliwość przeprowadzenia jednostek lekcyjnych w łatwej formie właśnie w szkole podstawowej. I tutaj widzimy też bardzo duży postęp, ponieważ dzięki tym łatwym możliwościom, jakie uzyskały, popularyzacja piłki nożnej w szkołach jest coraz większa i to przyczynia się do tego, że do klubu przy współpracy szkoła z klubem coraz więcej chłopców, młodych zawodników, jak również coraz więcej młodych dziewczynek przychodzi na zajęcia piłki nożnej, na trening piłkarski. To jest oczywiście duża zasługa między innymi tego szkolenia. Po tych zajęciach dokształcających dla tych nauczycieli wychowania fizycznego okazuje się, że oni Mając więcej zdobytych informacji, jak należy prowadzić właśnie trening piłkarski w najmłodszych grupach wiekowych, dokonują do prawidłowego rozwoju tych dzieci. I okazuje się, że te dzieci, które przychodzą do nas na przykład do związku kilka lat później, mają zupełnie inną bazę i przede wszystkim mają zupełnie inną wypracowaną i wyszkoloną wszechstronność, która jest w tych najmłodszych latach bardzo ważnym argumentem, aby zdobyć tak zwany ten skarb ruchowy, który pozwala później na zdobycie wielu innych zdolności motorycznych. I tutaj to jest wyjątkowo, powiedzmy, udany projekt, dlatego że przygotowuje tych młodych zawodników i zawodniczki od podstaw do prawidłowego szkolenia na dalszym etapie w piłce nożnej.